There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls.
Witajcie w kolejnych 10 ciekawostkach o Arabii Saudyjskiej. 1. W kraju tym do czyszczenia zębów używa się korzenia drzewa arak. 2. W każdych zakładach pracy są robione przerwy na modlitwę. 3. W Arabii Saudyjskiej nie znajdziecie teatrów ani kin. 4. W tamtejszych automatach można kupić sztabkę złota. Z tego co wiem, to w Warszawie też jest taki automat. Sprzedawane w nim złoto ma na pewno znacznie mniejszą wartość. 5. W Arabii Saudyjskiej pełnoletność osiąga się w wieku 15 lat. 6. Średni wiek mieszkających tam osób to 26 lat. 7. W kraju tym mężczyzna nie może rozmawiać z kobietą w miejscu publicznym. Wyjątkiem jest szpital. 8. Tylko 2% Arabów ma powyżej 65 lat. 9. Kobiety w Arabii nie mogą prowadzić samochodu ani wyjeżdżać za granicę bez zgody mężczyzny. 10. W tym kraju kobiety nie mogą jeździć windami razem z mężczyznami. To już wszystkie ciekawostki. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę. Cześć!